Dziś skupmy się na kaszlu, często bagatelizowanym, ale ważnym sygnale, który warto sprawdzić. Kaszel to pierwszy sygnał ostrzegawczy. Wbrew pozorom może oznaczać nie tylko choroby układu oddechowego, ale często związany jest z wieloma innymi przypadłościami. W medycynie wyróżniamy kaszel ostry, który oznacza najczęściej wirusowe zakażenie górnych dróg oddechowych, takich jak gardło, krtań, tchawica i oskrzela. Może być również spowodowany zakażeniem bakteryjnym lub chorobą alergiczną. Kaszel ostry występuje najczęściej do trzech tygodni. A co jeśli choroba nie ustępuje? Kaszel przewlekły, trwający dłużej niż osiem tygodni, może być jednym z podstawowych objawów raka płuc.
W naszej klinice zajmujemy się leczeniem chorób obturacyjnych. Przede wszystkim jest to astma i P O H P. Bardzo ważne jest to, aby móc jakby rozróżnić te dwie choroby, które często mogą mieć podobne objawy. Dlatego między innymi posiadamy pracownię badań czynnościowych, dzięki której możemy rozpoznać te choroby.
Kaszel związany jest również z astmą, przewlekłą, obturacyjną chorobą płuc, gruźlicą, a także następstwami infekcji COVID dziewiętnaście.
Wiele osób po przebyciu zakażenia COVID dziewiętnaście ma zmiany śródmiąższowe w płucach. Nie wiemy tak naprawdę do końca, dlaczego u niektórych te zmiany się wycofują, a u niektórych przekształcają się w zmiany przewlekłe o typie głównie włóknienia. I to są pacjenci, którzy wymagają naszego wzmożonego nadzoru, kontroli, a czasami leczenia.
Ważnym sposobem walki z chorobami płuc jest codzienna profilaktyka. Co trzeba robić, kiedy pojawia się kaszel?
Na początek każdy pacjent powinien się skierować do lekarza rodzinnego. Takim podstawowym objawem, który powinien nas zaniepokoić, no jest kaszel z odkrztuszaniem wydzieliny podbarwionej krwią. Myślę, że potem już pacjent przychodząc tutaj do nas zostanie odpowiednio zaopiekowany. Mamy szereg badań, szereg możliwości diagnostycznych.
Kaszel, duszność i inne choroby płuc mogą dotknąć każdego. Dlatego oprócz codziennych aktywności profilaktycznych bardzo ważne jest zaprzestanie palenia papierosów i e-papierosów.
W tym środowisku, w którym żyjemy, coraz większym problemem jest zanieczyszczenie powietrza. To są dymy, to są spaliny, ale przede wszystkim to są dymy ogrzewcze. To jest to, co nas truje. Dla mnie, lekarza, wielkim wyzwaniem jest walka z nałogiem palenia tytoniu, ale też ostatnio z nałogiem palenia e-papierosów.
Aby zachować zdrowe płuca, warto udać się na specjalistyczne badania, które dostępne są w Warmińsko-Mazurskim Centrum Chorób Płuc.
Kaszel, duszność czy inne choroby płuc mogą dotknąć każdego. Dlatego prócz codziennych aktywności bardzo ważna jest profilaktyka.
W naszym szpitalu cyklicznie zapraszamy na akcje profilaktyczne i na badania przesiewowe. Szczegóły o najbliższym już wydarzeniu znajdziecie na naszej stronie internetowej. Zapraszam!
Drodzy pacjenci, Warmińsko-Mazurskie Centrum Chorób Płuc gra w wielkim finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. dwudziestego ósmego stycznia w Szpitalu Pulmonologicznym odbędą się różne badania profilaktyczne, licytacja wspólnego treningu jogi lub porcji pięćdziesięciu pierogów własnoręcznie lepionych przez dyrektor Violettę Śląską-Zyśk. Serdecznie zapraszamy.